Ale jest okres, ale jest okres świąt Bożego Narodzenia. Tak? Dobrze, dobrze, bardzo dobrze. Widzicie, mówiłem, mówiłem, że dzisiaj mam dobre poczucie humoru, tak? Że, że jest fajnie i wesoło. Więc, więc y, oczywiście y, nie będę tutaj teraz Państwa przekonywał do wielkości świąt, które są ważniejsze, bo Wielkanoc chyba w naszej gminie jest najważniejsza. W związku z tym z okazji świąt, zbliżających się świąt Wielkiej Nocy, wszystkim Państwu, naprawdę wszystkim życzę dużo pomyślności, dużo radości przy tym e, świątecznym stole, e, pociechy z e, tego wiosennego słońca, radości w sercu, no i, i, i przeżywania tego zmartwychwstania Pańskiego w takiej naprawdę przyjaznej, rodzinnej atmosferze. Wszystkiego dobrego, Szanowni Państwo.
Dziękuję. Złożył nam pan Andrzej Maciejewski, poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polski. Polski. Tak samo złożył nam Lech Antoni Kołakowski i Kazimierz Gwiazdowski. Pozwolę sobie przeczytać jedne z nich. Ciepłych, pogodnych świąt wielkanocnych, pełnych wiary, nadziei i miłości, obfitujących we wzajemną życzliwość, a także radosnych spotkań w gronie najbliższych przy wielkanocnym stole. Życzy poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej Kazimierz Gwiazdowski. Chciałbym też sam złożyć życzenia radnym i mieszkańcom naszego miasta, nie tylko. Niech te święta wielkanocne będą pełne nadziei i wiary. Niech Chrystus zmartwychwstały przyniesie radość, miłość, spokój i szczęście. Ciepłych, pogodnych w sercu świąt Zmartwychwstania Pańskiego oraz radosnych w gronie spotkań przy wielkanocnym stole życzę wszystkim tu obecnym, także i mieszkańcom Kolna. Dziękuję bardzo.